Normalnie nie wierzę. Wujek wynajął taryfę i jedziemy nad morze. Jeszcze nigdy nie widziałem morza. Już nie mogę się doczekać.
Wujek, wujek, a jakie jest morze?
Sam zobaczysz.
A ty widziałeś?
No widziałem.
A jak wygląda?
Niepowtarzalnie.
Czyli jak?
Jak, jak? Tadzik, zajdziemy na miejsce, to sam zobaczysz, dotkniesz, a na razie się ciesz widokiem za okna.
Wujek, a co to za panie przy drodze?
A to? To grzybiarki. Chodzą do lasu, zbierają grzyby, jagody.
To czemu one tu stoją, a nie w lesie?
No bo już pewnie nazbierały i teraz to już sprzedają.
Co pan dzieciakowi pleciesz? Powiedz pan mu całą prawdę. To są zwykłe dziwki i się sprzedają. A grzyba to możesz pan od nich co najwyżej w gratisie dostać.
Nie rozumiem. To co te panie sprzedają?
Miłość, Tadzik, miłość.
Miłość? To gdzie są ich mężowie?
Pracuję jako taryfiarze.
Co, wujek, już jesteśmy na miejscu?
Nie, Tadzik, niestety nie, ale to jest kolejny etap naszej przygody i cenna lekcja, że czasami warto ugryźć się w język. Zaraz łapiemy stopa.
Ale fajnie! Jeszcze nigdy w życiu stopa nie łapałem. No i raczej tak nam średnio idzie, bo nikt nie chce się zatrzymać.
A może my coś nie tak robimy?
Nie, no wszystko tak, tylko droga jest mało ruchliwa, a w szczególności jak zobaczą nasze bagaże, to nie chcą mieć z nami do czynienia.
A może to tak jak na rybach, nieodpowiednie miejsce?
No tak, to też może być, ale moim zdaniem przyszedł czas, by złamać prawo.
Co tu jest?
Hehe, od pitbulla pożyczyłem. A ty, Tadzik, bierz bagaże i chowaj krzaki i się cicho się nie wysuwaj.
Wujek, wujek!
Numer, Tadzik, widziałeś numer?
Wujek, ja takich numerów to jak nawet w cyrku nie widziałem.
Jeśli dobrze zrozumiałem, to wujek powiedział, że dziś śpimy w lesie. Czyli to oznacza, że morze jest niedaleko. Już słyszę szum fal. Ciekawe, jak ty morze wygląda. Wszystkim patronom dziękujemy za wsparcie. Kolejny odcinek już w sobotę.